Siemanko, z tej strony to ja WhiteWolf, wszystkie sociale w opisie. Hmm. O czym dziś będziemy rozmawiać, rozprawiać oraz dywagować, mm, orbitować swym myśleniem nad tematem jakim? Babsit. Co to jest, gdzie, co, po co, co to jest za kucyk? Babsit jest to postać epizodyczna, drugoplanowa, która jest kuzynką Big Macintosha, Apple Bloom i Applejack. Jest ona z Manhattanu i prawdopodobnie jest ona córką cioci Orange i wujka Orange'a <laughs> też. I jest siostrą y, Sunflower? Jeżeli chodzi o mm, ciocię Orange i wujka Orange'a, że się tak <laughs> wyrażę, przepraszam, że tak na nich mówię, ale no to <laughs> dla mnie ich nazwisko jest takie <laughs> okej. Okay. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi tutaj o ich pokrewieństwo, mm, twórcy nie byli dość zgodni, jeżeli o to chodzi, ale patrząc na to, że Babs była wraz z nimi widywana, to prawdopodobnie można stwierdzić, iż są to jej rodzice. No a jej starszą siostrą, jak mówiłam, jest właśnie Sunflower. Babs poznajemy w momencie, w którym <clears throat> przyjeżdża do Ponyville. No i y, ma zaprzyjaźnić się ze swoimi, ze, ze, ze swoim kuzynostwem, może w ten sposób powiem, ma u nich tam sobie pobyć. Przyjechała sobie odpocząć, ogarnąć żyćko. No i tak się złożyło, że będzie wtedy właśnie parada. No i odnośnie tej parady, moi drodzy, Babs zaczęła sobie uczęszczać na spotkania yy, z innymi kucykami. No i tak poznała Silver Spoon i Diamond Tiare, które bardzo mocno wyśmiewały się z Cutie Mark Crusaders. No i Babs ze względu na to, że sama w Manhattanie była bardzo mocno wyśmiewana właśnie ze względu na swój taki pobłażliwy charakter, taką miękką, że tak powiem, osobowość, że w momencie, w którym nagle znalazła yy, kogoś, komu mniej więcej, powiedzmy, nie chciałaby podpaść, a chciałaby właśnie być wreszcie tą fajną, no to stwierdziła, że zacznie również wyśmiewać się z Cutie Mark Crusaders, yy, przez to, że nie mają znaczków. <clears throat> Mimo że sama tego znaczka właśnie nie miała, to zaczęła się właśnie wyśmiewać yy, ze względu na, yy, na ten znaczek i zaczęła bardzo mocno dokuczać wszystkim tam kucykom. Ale w momencie, w którym zobaczyła, że źle zrobiła, yy, zauważyła, że yy, Apple Bloom dalej traktuje ją jako takiego swoistego przyjaciela, o ile można nazwać rodzinę przyjacielem, no tak No, ta, taką bliską sobie osobę, może w ten sposób. I zobaczyła, że Apple Bloom boli po prostu to, co, <clears throat> to, co robi e, Babs. No to w tym momencie e, sprawy diametralnie się e, zmieniają. Tam wcześniej jeszcze tutaj e, Cutie Mark Crusaders bały się powiedzieć właśnie Applejack, e, iż e, no jest sytuacja tego typu, że no Babs się z nich śmieje. No i bały się, że będą one miały za to konsekwencje, a nie Babs. No i kucyki ogólnie się pogodziły ze względu na to, że Babs zrozumiała swój błąd, Diamond Tiarę i Silver Spoon przegoniła z kretesem, dzięki czemu również nauczyła się asertywności i tego, że można ochrzaniać kogoś, jak wchodzi na głowę z kopytami. Yy, I mówić prosto z mostu nie, że jej się to nie podoba, że tak traktują inne kucyki, że jednak lekcje przyjaźni, które dostała od Cutie Mark Crusaders, dostała i zapamiętała na całe żyćko, dzięki czemu została właśnie w tamtym momencie założycielką Cutie Mark Crusaders oddział Manhattan. Z racji, że Scootaloo nie jest dość tak przekonana do tego, e, jako iż em, Babs powinna być w tych Cutie Mark Crusaders, no to w momencie, w którym Babs dostaje swój znaczek, no to uwaga, no raczej nie jest za tym, żeby dalej Babs była w Cutie Mark Crusaders. Mimo wszystko dalej w nich zostaje. Babs jest ulubioną kuzynką y, Apple Bloom. No i przy okazji Babs również ma dobrą relację z Trixie i bardzo dobry zmysł Sherlock Holmesowy, ponieważ jest w stanie dojść do momentu, w którym będzie w stanie wydedukować konkluzją, matko jedyna, to, kto jest kra- kra- kradziejem, złodziejem yy, diamentu, yy, który został skradziony. Tak naprawdę była to gra, a potem już nie była to gra, ponieważ prawdziwy diament został kaput. Nie ma go. Uciekł. Nóg dostał, odfrunął. Red Bulla wypił. No i ona właśnie w tamtym momencie załączyła sobie taki: ja znam Manhattan, Manhattan, przepraszam, no wiem, że mnie zjecie w komentarzach za to, ale ja się nie przestawię. E, Manhattan. Nie. Słuchajcie, ja znam Manhattan. Idziemy, szukamy, robimy rzeczy, dziewczyny. Musimy znaleźć to, co nam zginęło. No i kobiecina poleciała, w, jak to się mówi, Nie, nie pamiętam jak to się mówi, ale tak to się mówi. E, poleciała razem z innymi kucykami. No i e, uwaga, okazał się kradziejem policjant, który bardzo chciał e, zrobić tak, żeby Trixie była e, tą winną. No i e, dzięki temu właśnie, że e, Babs stanęła w jakiś sposób w obronie Trixie, właśnie była mediatorem e, tegoż iż spotkania, mm, to tą Trixie udało się w jakiś sposób wybronić. No i Babs właśnie dzięki temu zaprzyjaźniła się. Znaczy, no zaprzyjaźniła się. Można powiedzieć, że się zaprzyjaźniła z Trixie. Tak. Jeżeli chodzi o mój segment teoretyczny, to uważam, iż Babs jest naprawdę fajnie napisaną postacią, e, ponieważ pokazuje tutaj, znaczy jej osobowość, jej charakter, jej e, sposób postępowania. Pokazuje tutaj, jak <clears throat> osoba, czy tam kucyk, no powiedzmy, że kucyk, osoba, no tam w tym momencie to akurat nie jest ważne, e, jest w stanie się zmienić pod względem i pod wpływem tego, jak środowisko na niego działa i jak w momencie, w którym nie chce już dalej być tym wyśmiewanym, tym, który będzie właśnie kimś, kto będzie cały czas, że tak powiem, tym gorszym, tym, który jest wyzywany przez jakikolwiek tam aspekt, no, czy, czy to tutaj w, w kucykowym świecie znaczek, czy na przykład w ludzkim świecie, nie wiem, jakieś piegi, porównując tutaj do jakichś, nie wiem, znaków na skórze, że się tak wyrażę, no wiem, że znaczek, a piegi to jest zupełnie coś innego, ale, ale tutaj, no tak, żeby zachować prostotę przekazu, to właśnie to jest taki dobry kop do myślenia, że się tak wyrażę, że powinno się raczej szanować każdą osobę, bez względu, czy ma piegi, czy nie wiem, nie ma ręki, czy nie wiem, co jeszcze tam, nosi okulary, ewentualnie, nie wiem, no ma różowe włosy, które mają na końcu niebieskie końcówki i do tego ma kolczyk w nosie, no każdą osobę po prostu powinno się szanować, czy to bez względu na to, czy ta osoba ma jakiś charakterystyczny wygląd, czy to tutaj na przykład przekładając na świat kucyków, czy ma znaczek, czy go nie ma, ze względu na to, że, uwaga, tutaj dam taki fun fact o kucykach, księżniczki Celestia oraz Luna również dostąpiły tego zaszczytu z wyzywania przez inną księżniczkę, że nie mają ów znaczka. Więc dotknąć to może niestety, ale każdego. I to jest naprawdę ważna lekcja pokazująca, że M L P dba tutaj o y, taką edukację, że się tak wyrażę, że nie wolno wyśmiewać. I mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Do zobaczonka, do widzonka. To byłam ja. Bajo!